Hello, hello, witajcie ludzie, z tej strony MrTransmetal, znowu nadaję. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na najnowszą wideo prezentację. Przed Państwem dzisiaj mam do zaprezentowania S.H Figuarts NAPPA, czyli Uniwersum Dragon Ball Z u Mr. Transmetala dzisiaj dla Was. Na początku przyjrzyjmy się całemu opakowaniu, bo jak już mówiłem wcześniej, to jest pierwsza z takich figurek, w ogóle wpadła mi w ręce, nigdy nie miałem takiej figurki, ale jak go zobaczyłem, to powiedziałem, że muszę go mieć. Pudełeczko ładne, w środku mamy elementy, nasz Nappa, Dragon Ball, tutaj mamy, że tu jest jakaś licencja na kartunową tą postać, czyli że to jakiś tam oryginał, nie jakaś podróba, no i że mają oczywiście wszystko zgodnie z prawem. Tu mamy Bandai, Dragon Ball Z, mój ulubiony film. Następnie mamy Tamashii Activision Toys, coś tam. Tu mamy oczywiście Tak, no to przetłumaczyłem wam, nie? Jak najbardziej. Tu mamy Bandai's Collector's Shop, czyli tutaj reklamują swój sklep. Tu mamy ładne takie zdjęcia naszego Nappy. I z tyłu oczywiście co mamy? Mamy samego Nappę, że jest super modelem, specjalne jakieś super pozy. No i znowu no, także mój tutaj chiński jest bardzo na wysokim poziomie, więc nie chcę Was tutaj zawstydzać, że go akurat nie umiecie, więc nie będę już więcej tłumaczył. Zobaczymy, co pudełeczko ma do zaoferowania. A oto zawartość pudełeczka po wypakowaniu. Co dostajemy? Dostajemy instrukcję jakąś tam obsługi, Nappa, tututu. Tutaj mamy te cztery głowy, tu są takie specjalne stelaże, support, jak sobie montować tą głowę później po ściągnięciu i trzymać sobie w paczuszce. Wszystko jest pokazane. Tu mamy rączki, a z tyłu mamy jeszcze podstawkę na taką specjalną kulkę. Chodzi o tą właściwie kulę ognistą, kulę energii, przepraszam, które tam bardzo są popularne w świecie Dragon Balla, w uniwersum Dragon Ball. Dobra, no i co tutaj mamy? Mamy tutaj właśnie tą kulę. Podstawka to się może nam przydać, nie tylko oczywiście do kuli. Kula jest takiego dość ciekawego plastiku zrobiona. Dość jest przeźroczysty, a nawet taki dość fajny. Tutaj trochę akurat widać takie elementy klejenia. Tu mamy tą część, na którą właśnie sobie wbijamy resztę tego elementu, czyli tutaj cały ten suport stojący. O. No i to wszystko dostajemy w tym komplecie, więc tak to sobie może wyglądać. Możemy sobie wyobrazić, jak Nappa ciska sobie taką kulą energii, która sobie tam leci daleko, daleko. Co dostajemy jeszcze? Dostajemy jeszcze te takie specjalne właśnie haczyki, które są wbijane w głowę, tutaj w środek. O, w ten sposób. I ta głowa sobie tam siedzi na takim suporcie i można ją sobie wtedy włożyć do pudełka, ona wtedy nie lata. Także mamy trzy sztuki tych suportów i mamy tak, jedną głowę, Nappa, bardzo ładna, fajnie zrobiona. Trochę się jaram, bo wiecie, to jest pierwsza figurka z tej serii w moich łapkach. Naprawdę rozpakowałem, przyszła tydzień temu, rozpakowałem ją dopiero teraz przy Was, żeby nie było. Tu mamy tego Nappę, lekki wąsik, ładna twarz, otwarte gardło, widać tam język, to wszystko jest zaznaczone, także nieźle. Następna głowa. Oj, oj, lecą te głowy. Nappa, tracisz głowę jak szalony. Następnie mamy taką twarz, całą głowę, łysa pała glaca. Tu nawet widać, wiecie, gdzie nigdzie żyłki, o, jemu tak pulsowała żyłka, pamiętam ten odcinek, to seria Dragon Ball. Oni tam walczyli najpierw, Son Goku walczył na końcu, no i tam załatwił go, gdzie na końcu i tak Vegeta go rozwalił. Także nie jest to jakoś bardzo mocno rozwinięta postać, ale jak widać ktoś poświęcił mu czas na to, żeby go zrobić, czyli jednak wartało. Tu mamy jakiś element taki, a widzicie? Jakąś skazę taką. No, jest jakaś skaza, ale nawet jest nieźle. I mamy jeszcze jedną, trzecią głowę, no licząc jeszcze głowę, która jest tutaj na figurce założona. Mamy jeszcze takiego Nappę z tym specjalnym, już nie pamiętam jak się to nazywało. Tak jest urządzenie do namierzania i obliczania siły przeciwnika. Tutaj kosmiczni wojownicy właśnie używali czegoś takiego. Mega fajnie to wygląda. Fajnie to zrobione. Tutaj, no widać, że ta farba troszeczkę im wyszła, no ale szczepiam się. Ale jest spoko, to jest jakiś materiał, no, dość twardy, także nie jest to guma. No i tutaj zobaczcie końcówka tego aparatu zachodzącego już na samo oko i pokazującego wojownikowi pomiary. Zdecydowanie jest koloru takiego lekko fioletowego. Także grubo, grubo fajnie. Up. Następnie mamy tak, w sumie mamy dłoni 6 sztuk. Mamy dłoń taką, to jest taki ruch specjalny, gdzie Nappa rzucał tą kulą energii i ona uderzała w przeciwnika i robiła z niego siekanego kotleta. Coś takiego. Mamy taką dłoń wyprostowaną. To też Nappa coś takiego robił chyba, tak mi się wydaje, już nie pamiętam. Następnie coś takiego. To jest wtedy, kiedy przyjmował takie pozy wojownicze, pozy bojowe, że tak powiem, do walki przygotowywał się. W końcu był kosmicznym wojownikiem, jednym z ostatnich, łącznie z Son Goku i Vegetą. Jeszcze jedna taka dłoń. Coś to światło moje się skiepściło, więc nie wiem, czy dobrze to będziecie widzieć, ale mam nadzieję, że tak.
No i jeszcze jedna ta dłoń. Chyba ją pokazywałem, nie, no oczywiście to już jest tym razem lewa. To tyle, co dostajemy w całym asortymencie, a teraz przejdziemy do samej figurki, bo to nas najbardziej interesuje. Przynajmniej mnie, nie wiem jak Was. Słuchajcie, a teraz nasz Nappa w całej okazałości. Jak już mówiłem wcześniej, jest to uniwersum Dragon Ball Z, czyli tak naprawdę to jest taki drugi rzut, kiedy Son Goku, czy Goku powiedzmy, walczy, dowiaduje się, że jest Saiyaninem, jego ród praktycznie wymarł, został on, jeden jego brat, którego zabił, i na ziemię przylatuje Nappa, bo dowiadują się o smoczych kulach, przylatuje Nappa i Vegeta, no i ten Nappa właśnie tam walczy ze Son Goku, gdzie tak na końcu okazuje się, że chyba po 10 czy iluś odcinkach Nappa ginie, ale tak naprawdę Son Goku go praktycznie załatwia, no ale nie zabija go oczywiście, bo Son Goku nie ma tutaj tego w zwyczaju i zabija go Vegeta, czyli jego ostatni najlepszy kumpel, kompan. W jakimś tam jeszcze serialu gdzieś tam Nappa się pojawia, ale nie jest to jakaś taka bardzo mocna i bardzo rozpoznawalna postać, no ale jest, ponieważ widocznie no, fani stwierdzili, że musi być, bo Nappa się jednak podobał. Także przed Wami właśnie ta oto figurka z tego fajnego, zajebistego serialu Dragon Ball Z. Także miażdży konkurencję, miażdży wszystko. A oto i wisienka na torcie, mili Państwo, Nappa od S.H Figuarts. Niesamowity, bardzo fajny. Nie jest to postać może mega, mega jakoś bardzo rozpoznawalna w świecie Dragon Balla, przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ tam może z 10 odcinków był i to na początku serii Dragon Ball Z. Tam ginie, bo został zabity przez swojego w sumie druha i kompana Vegetę. Oczywiście Goku też nieźle go poturbował, ale oczywiście wcześniej zdążył zabić Yamchę i tego, no, Yamchę i Kaoza, tak, i Kaoza i jeszcze, jak on się nazywa, i Tenshina. Niestety, wytłukł ich wszystkich, zanim Goku zrobił z nim porządek. No i też można powiedzieć, że zabił szatana serduszko. W każdym bądź razie fix jest mega fajny. Nie lubię jakoś tam specjalnie figurek z uniwersum Dragon Ball. Nie zbieram ich. Ta jest jako pierwsza. I w ogóle S.H Figuarts jest pierwsza. No ale postanowiłem go mieć, bo no coś po prostu przyciągło mnie. Ona mnie przyciągła, także stwierdziłem, że muszę ją mieć. District Zero, tam ją kupiłem. No cena jest oczywiście tam niecałe 400 zł razem z wysyłką. To znaczy, no wysyłka niby jest gratis, no ale to przypuszczam, że wysyłka jest w tej cenie wliczona. Więc no nie jest to mało, ale figurka myślę, że mi się skompensuje tym, że naprawdę jest mega fajna i mega miodna. Przyjrzyjmy się bliżej naszemu Nappie.
Co jest ciekawego? Wojownicy mieli specjalny pancerz, który tutaj jest uwidoczniony. On ma też ruchome, jak widzicie, elementy. To pokażę Wam zresztą później. Tutaj jest jeszcze ciekawa rzecz, ponieważ jest ogon opleciony z tyłu, ponieważ kosmiczni wojownicy właśnie wojowali w ten sposób. Z boku mamy te klapki takie specjalne, gdzie wojownicy też to mieli, chociaż Nappa miał to najbardziej tak uwydatnione. Można powiedzieć, że ta pierwsza wersja właśnie tych kosmicznych wojowników mieli coś takiego, później już to z tego zrezygnowano. Może to dlatego, że Nappa akurat, no, że tak powiem, miał bardzo, ja tak powiem, wrestlerskie gacie, bo niektórzy wrestlerzy to mają takie gacie jak dziewuchy, stringi prawie, to widać wszystko plus tym, że no pośladki są zasłonięte. Może przez to akurat ktoś wymyślił, że takie coś musi być, musi mieć Nappa, żeby go tam, nie wiem, ktoś nie pojechał mu za coś. Na dole tutaj mówimy o ogromne, potężne nogi, które są bardzo, bardzo muskularne. I co? Fajne buty, to wszystko jest fajne, tylko te stopy są śmieszne, ale Nappa faktycznie, jak dobrze pamiętam, to w komiksowym odpowiedniku, czy tam nawet w bajeczce, czyli w anime właśnie takie stopy miał i dlatego tak to zostawili, no bo to ma być praktycznie wyjęta żywcem figurka, postać właśnie z serialu Dragon Balla. Z tyłu jakaś taka opaska z takimi popieprzonymi <laughs> rzeczami, bo ja nie wiem po jaką cholerę to jest, no ale takie coś jest. No i oczywiście to samo ma jeszcze na ręce, gdybyście tutaj nie zwrócili uwagi, ale to już na samym końcu tutaj w nadgarstku z jednej i oczywiście zdaje się, o, przepraszam, z drugiej strony też to jest. Także no ktoś sobie to tak wymyślił, no i to w takim razie no, ma być to dobre, no nie wiem, mnie to się nie podoba, no ale to jest generalnie przecież manga, więc w mandze nie wszystko jest do końca zrozumiałe. Ogólnie figurka jest bardzo duża, zrobiąc porównanie, tylko nie wiem w ogóle, słuchajcie, do czego mam to porównać, bo Nappa jest ciężki, znaczy ciężki, stabilny, jest duży. W ogóle figurki, o wiecie, jeszcze tu jest bardzo ciekawa rzecz. Nie lubię figurek, znaczy nie lubię, nie kupowałem figurek S.H Figuarts, dlatego że one są małe, bardzo drobne, takie małe jak Revoltechy, no bardzo takie delikatne bym powiedział, dlatego nie kupowałem, ale Nappa jest inny, bo Nappa, słuchajcie, patrzcie, on jest duży, dlatego właśnie zdecydowałem się, że Nappę sobie kupię i sobie go zafunduję. Nie jest tani, ale jest bardzo fajny. Znowu mam jakieś porównanie Revoltech i Venom. Nie wiem dlaczego, no nie mam nic innego, żeby, wiecie, porównać to. Wiem, no nie ma Dragon Balla, nie mam innych tych, kurczę, wojowników. Mamy na przykład Marvela. Ja wiem, że porównanie jest do dupy, ale no lepsze takie niż żadne. No i spójrzcie, no Nappa jest naprawdę ogromny. Nappa jest duży. Jeszcze może, o, no niech będzie Marvel też, widzicie, jest ogromny. Jest duży, masywny i przede wszystkim szeroki. Ale Nappa taki był. Vegeta przy nim, ten Vegeta Scooter to był taki malutki, więc no słuchajcie, no to kurdupel. O czym tutaj dyskutować? No to mały bardzo. A Nappa jest duży i tak właśnie go tutaj odtworzyli. Przyjrzyjmy się bliżej teraz tej figurce.
Jak już mówiłem, ta łysa pała jest fajnie zrobiona, te zęby, to wszystko, te tutaj elementy, no ładnie są wykonane, więc tutaj no nie możemy za wiele ich zarzucić. Chociaż jeden element mnie martwi, słuchajcie, nie wiem, ale widzę, że ona tak specjalnie jest cieniowana, bo Nappa był generalnie tak dość bardzo biały i tak był wzorowany. I tutaj na pewnych elementach, nie wiem, czy wy to zobaczycie na kamerze, ale ja tutaj widzę, tu im trochę nie wyszło. Te cieniowanie i te ogromne muły, jakie ma, to im to po prostu nie wyszło. W tym momencie tutaj to widać i widać to tutaj. Na nogach może mniej, ale tutaj to troszeczkę tak wszystko się zbalansowało. W ten sposób w jednym punkcie, gdyby to rozciągnęli na całość, myślę, że to by fajnie wyglądało. Bo tu nareszcie figurki wygląda to nieźle, ale tutaj niestety im to nie wyszło. Może dlatego właśnie powiedziałbym, że ta figurka nie jest taka fajna. To znaczy, jeśli chodzi właśnie o cienowanie tutaj i robienie tych kolorów, bo to widać, że ktoś tam sprayem sobie tutaj tym agrografem czy areografem tutaj bawił się, no i trochę chyba niestety pojechał za bardzo. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda z tyłu. No widać tutaj, widzicie, to są te właśnie pieluchomajtki, o których ja mówię, o których mówią też inni, o których mówi Shinigami. To właśnie dlatego wydaje mi się, że gdyby tych powłok nie było, spójrzcie, bo to wszystko jest ruchome, no to Nappa wyglądałby jak szalony wrestler, no ale dlatego to jest i trochę to tak, no spójność trzyma całość do kupy. Tu mamy te specyficzne stawy, no ogromne, potężne nogi. Tutaj, jak zauważyliście już lub nie, mamy ogon, ponieważ każdy kosmiczny wojownik w fazie księżyca przechodzi transformację, jego siła rośnie 10-20-krotnie, czy tam ile, zamienia się w dużą, ogromną, szaloną małpę, takiego goryla. A to jest właśnie ogon. No i Goku się tam pozbywał tego ogona, Nappa jeszcze jest w tej fazie, gdzie niestety ogon jest ich trochę piętą achillesową i odcięcie ogona powoduje tam pewne zaburzenia w organizmie i na pewno to, że z małpy z powrotem wraca do takiej, że tak powiem, ludzkiej postaci. No i tutaj są te buty, o których mówiłem wcześniej, grube nóżki, bardzo potężne. Zobaczmy tu, tu nic nie ma, mamy tylko opis i farbę. Nie, nie ma, przepraszam, żadnego opisu. Naprawdę, figurka mocna, fajnie zrobiona, nie jest zbyt ciężka, ale jak tak trzymamy ją w ręce, to czuć tą taką lekką masę i widać, że on trochę waży, no bo musi ważyć. I wygląda, jak już mówiłem, powtarzam się, naprawdę bardzo fajnie. Słuchajcie, przejdźmy do trybów artykulacji. Nie chcę tutaj rozgadywać się znowu o uniwersum Dragon Balla, bo nie jestem, znaczy fanem jestem, bo lubię oczywiście, kocham, uwielbiam. Mój ulubiony serial z dzieciństwa, z gówniarza jeszcze, no może nie takiego bardzo małego dzieciaka, no ale powiedzmy tam 10-15 lat to się oglądało, 12 czy 13. Więc pamiętam doskonale Dragon Balla na RTL 7. Zobaczmy teraz punkty artykulacji, bo S.H Figuarts też słynie oprócz tego z świetnych figurek, którzy jeszcze mają bardzo fajne punkty artykulacji. Zobaczmy głowę. Do góry nieźle. Z tyłu fajnie to wygląda, widzicie, jak on, tak jak popatrzymy, fajnie patrzy. Łysa pała, taki sajański wojownik. Patrzy sobie.
Na dół niestety niewiele. Oczywiście, jak mówiłem, głowę możemy zmienić, później mu zmienimy. Zobaczmy ten strój cały. Fajnie zrobiona ta zbroja. Mamy ruch tu. I co ciekawe, tu mamy ruch, ale tu Nappa pozwoli nam i ta zbroja pozwoli nam wykonać tylko tyle ruchu. No, nie jest to za dużo. Faktycznie on nie był jakoś specjalnie, wiecie, nawet w bajce jakoś tam gimnastykował się. No jest to kawał chłopa, mięśniak, więc no tutaj jakaś gimnastyka, jakieś niestworzone ruchy, no to nie jest jego w stylu, prawda? Tu jest bez mózga, <laughs> taka można powiedzieć siła. I tu mamy te ramienniki, one robią się tak. Wygląda to trochę kretyńsko, no bo wygląda jak wygląda. Mi się to przypomina, że to jest łupina z kokosa. Nie wiem jak wam. Ale tu mamy specjalny staw, który powoduje, że Nappa może zrobić coś takiego. Tu jest staw w środku kulkowy, nie wiem czy wy to widzicie, powinniście to widzieć. Tu teraz widać ładnie tą jego skórę, jest wymalowana. Nappa robi tak. Wychodzi mu, nie wiem czy pamiętacie ten myk. Niektóre Toybizy z Marvel Legend, te starsze, miały takie, nawet powiem wam, że Maestro właśnie, jeden z tych Hulków miał coś takiego. Jeden niedługo będzie recenzowany jeszcze z Mądry Smart House przeze mnie. Też właśnie coś takiego miał, także jest to ciekawa sprawa, spójrzcie, no bo tu mamy ruch dość mocny. Oczywiście tu akurat w tym momencie nie musimy tego ruszać, ale ktoś tam pomyślał o tym, więc tu mamy ruch tyle. Bo widzicie, sam staw tak naprawdę w tej pozycji, mi się też wydawało, że on się tu ładnie wygnie, ale nie wygina się. O, tu widać, ile ta figurka może nam dać, bo jeszcze, o, spójrzcie, można zrobić coś takiego. Tutaj jest to fajnie rozwiązane. Wydawałoby się, że nie ma zbyt dużego ruchu, ale okazuje się, że nie do końca. Ruch jest ogromny, tutaj możliwości artykulacji są duże. Biceps jak najbardziej pięknie rzeźbiony, pięknie zrobiony. Przy okazji artykulacji jeszcze podkreślam naprawdę tutaj jakość tego. Ten staw, spójrzcie, jak ładnie się rozłożył. Widzicie? Pięknie to zrobione. 90 stopni. Pięknie rozłożył się staw. Tutaj wyszło do końca. Część jego tutaj tego piszczela, ale piszczel jest na dole, ale ja to też postaram się, pozwolę sobie tak nazwać. Kość tutaj ładnie się chowa i spójrzcie, chowa się z powrotem w całość, jak wyprostujecie rękę. Także no wygląda to naprawdę fajnie i jest to nieźle zrobione. To jest właśnie zaleta tej firmy, że oni naprawdę robią fajne fiksy. Tylko szkoda, że takie małe. No i końcówkę tutaj, łapkę mamy ruchomą. Możemy ją ruszać tak i tak. Także jest całkiem, całkiem spoko. Jak już mówiłem wcześniej, ruch tu, ruch tu. Podnosząc klapki do góry, nieźle do przodu, bardzo dużo do przodu bym powiedział.
No na bok jest niestety tyle, no ale mówię, Nappa to nie jest jakiś tam lekkoatleta, żeby wywijał się. Jak to się mówi, wyginam śmiało ciało. To nie Nappa. On tego nie zrobi. Do tyłu jest niestety tylko tyle, no bo się nie da. Tutaj widzicie, znowu mamy kulkę w kulce, plus jeszcze dodatkowy staw, który kręci się sam, plus tu jeszcze się kręci, więc to jest fajnie zrobione. I znowu ta sama akcja. Spójrzcie jeszcze raz. Kolano połączone, niby jeden staw, bo tak naprawdę nie jest podwójny staw. Tu jest jeden staw, który się wygina, idzie w dół i spójrzcie, eleganckie, bardzo ładne wypełnienie, prawda? Tu mogłyby być dziury i tak dalej, ale nie ma. Jest bardzo ładne, eleganckie wypełnienie. To mi się właśnie podoba. Tutaj pewne te detale są bardzo fajnie rozwiązane, jeżeli chodzi tutaj o artykulację. No i tu mamy już samą stopę. Stopa mamy ruch tu w boki, trochę do przodu, tyle do tyłu, przepraszam, do tyłu, do przodu. No i tu mamy ruch palców, ale u mnie to coś nie bardzo chodzi. O, przepraszam, idzie. Tyle można zrobić. Także tak wygląda artykulacja u naszego Nappy. No i te <laughs> naramienniki. Niestety, no oni to, przepraszam, bo już jest późno w nocy, ale musiałem wam go zrecenzować. Oni to robią w ten sposób, że o, no wygląda to trochę, trochę dziwnie, nie? No i no ale co zrobić? No, uniwersum takie jest, no oni mieli na początku właśnie w tej pierwszej fazie ci sajańscy wojownicy, w ogóle wojownicy, kosmiczni wojownicy, zaznaczam, kosmiczni wojownicy, mieli właśnie takie uzbroje, no Nappa jest duży, więc miał szerokie. Mogliby zrobić to mniejsze, może by to tak nie wadziło, ale mimo wszystko całość naprawdę bardzo fajnie się prezentuje, więc tutaj no, zbyt dużych może jakichś tam możliwości z tym nie zrobimy. No nie mamy tutaj dużego pola do popisu tak naprawdę, ale ogólnie to jest całkiem spoko. Teraz co ciekawe będzie, pokażę Wam Nappę ze zmienionymi twarzami i może ze zmienionymi rączkami. Proszę bardzo, zmienione łapki, ten jego taki specyficzny ruch właśnie, gdzie on tą taką sobie kulą o <laughs> rzucał właśnie i tym ruchem powodował, że kula leciała do góry, a potem w dół. Na tej zasadzie właśnie to jest taki specyficzny jego ruch i to też chłopcy zadbali, żeby nie zabrakło tego fanom. No i co? Było zaczynać z Nappą? Nie ma, lekko. Nappa kawał badesa, złol jak nic. No ale niestety zginął marnie. Jak każdy złol, przynajmniej tutaj w uniwersum.
Pozwoliłem sobie na koniec jeszcze mu zmienić głowę i rączkę w ten sposób i dwa słowa od ojca prowadzącego. Mega fajna figurka, faktycznie firma robi robotę i polecam gorąco każdemu tą firmę, bo jest mega zajebista. Szkoda tylko, że takie małe figurki. Nappa oczywiście tu jest wyjątkiem od reguły. Jest duży, ogromny i jest mega fajny, słuchajcie, naprawdę rewelacyjnie wygląda. Nieważne, gdzie go postawicie, czy on będzie stał z Marvelem, czy z czymś tam, czy z DC, czy z jakimś innym uniwersum, będzie wyglądał niesamowicie. No oczywiście najlepiej, żeby stał z Dragon Ballem, ale mimo wszystko jak go dacie w inne miejsce, czy tam jeszcze zrobicie jakąś pozycję na niego i jakąś tam fajną poskę ustawicie, wypozycjonujecie go, to będzie wyglądał mega, mega zajebiście, mega miodnie. Także warto te pieniądze, niecałe 400 zł wydać na niego, bo jest naprawdę mega fajny, a ta firma, która produkuje te figurki, jednak naprawdę robi robotę i są mega solidni, także polecam, polecam gorąco. Wydaje mi się, że tutaj spokojnie Nappa dostanie, a co tam, dostanie dziesiątkę. To tyle. Trzymajcie się ciepło i polecam się gorąco na przyszłość. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia w następnej wideo prezentacji. Bye, bye!